Dzień dobry Państwu, nazywam się Monika Bernasiak, a dzisiaj zapraszam Państwa do recenzji najnowszego zapachu od marki Essential Perfumes, Neroli Botanica. Zapachu, na który na pewno czekali wielbiciele właśnie tejże marki. Po takim niesamowitym sukcesie Bois Imperial, tak naprawdę wielbiciele tejże marki, tejże wody Bois Imperial zazwyczaj oczekują od nowości Essential Perfumes czegoś niesamowitego, czegoś odkrywczego, tajemniczego, intrygującego, no czegoś, na co zdecydowanie e, warto się skusić. Więc Neroli Botanica zrobiona przez Annę Flipo, zrobiona, wymyślona, skonstruowana przez Annę Flipo, zdecydowanie jest zapachem innym, oryginalnym, jak przystało na Essential Perfumes, oryginalnym jest na pewno. Jest to zapach, który w głównej mierze składa się właśnie z akordu neroli, ale tutaj to neroli zostało trochę inaczej uplecione, trochę tak bardziej pikantnie uplecione. Ostatnio neroli jest bardzo popularnym składnikiem w perfumach, a w szczególności w perfumach niszowych. Ja mam wrażenie, że niebawem ten trend, być może na przyszły rok, wejdzie w perfumiarstwo mainstreamowe i że rzeczywiście każda marka będzie chciała coś z neroli zrobić po swojemu. Aczkolwiek być może się mylę, dlatego że neroli samo w sobie jest dość takim trudnym składnikiem i to niekoniecznie jest składnik, który się podoba osobom w takiej większej populacji, tak? Na przykład Neroli Portofino od Toma Forda. To jest taki tropikalny, taki wakacyjny, taki iście słoneczny i bym powiedziała koktajlowy nawet zapach. Czy też Neroli od Montale. Tam, gdzie ta nuta Neroli jest gorzka i jest jeszcze tak bardzo podana mm, esencjonalnie, ale też tak z takim agarem, jakby takim, może nie agarem, ale takim trochę drapieżnym efektem Montale. Takim od razu czujemy, że tam w bazie coś się takiego czarnego skryło, niepokojącego. Tutaj w Neroli Botanica nie ma absolutnie ciemności. Nie ma również niczego takiego e, mdlącego, jak wyobrażamy sobie Neroli. Nie. Tutaj w tym akordzie jest coś pikantnego, jest imbir. I powiem Wam szczerze, że oprócz neroli i imbiru w tejże właśnie kompozycji ja nie czuję nic innego. Jest to zapach bardziej korzenno wybrzmiewający. Ten imbir jest pikantny. On cały czas daje się we znaki i powiem Wam szczerze, że kręcę już tą recenzję drugi raz, dlatego że ten zapach trochę tak na mnie dwojako wpływa. Czasem go lubię, czasem go nie lubię. Czasem mnie intryguje i chcę w nim dłużej być, dłużej się nim otaczać, a czasem mam ochotę Absolutnie go odłożyć i zostawić na inny czas. Powiem Wam, że na pewno jest to zapach, który zwraca uwagę. Tak jak Bois Imperial przecież, tak? Też zwraca uwagę. Też to jest zapach e, pełen charyzmy, pełen takich odkrywczych nut, takich ostrych nut, takich ciekawych nut, takich innych. Myślę, że Neroli Botanica na pewno będzie też intrygowała. Na pewno też będzie to zapach, który, który albo pokochamy, albo znienawidzimy. Na pewno to będzie zapach, który wywołuje emocje, dlatego że tutaj zdecydowanie nie jest przyjemnie. Tu jest tak specyficznie. Ta ostrość, ta pikantność i te takie mocne brzmienie, one są na tyle charyzmatyczne i na tyle inne, oryginalne, że nie mogą zostawić nas obojętnych. I tych nas, co nosimy, i tych nas również, którzy spotykają ten zapach gdzieś u kogoś w trakcie swojego życia. Więc myślę sobie, że Neroli Botanica będzie miało sporo i przeciwników, i będzie miało pewnie też sporo osób, które kochają, i będzie to zapach jeden z tych, których, których się właśnie albo kocha, albo nienawidzi. I powiem Wam szczerze, że jestem ogromnie ciekawa, jak to jest u Was, jak u Was, jak Wy odbieracie właśnie Neroli Botanica. Dla mnie ten zapach na przykład dzisiaj, kiedy jest na zewnątrz około trzydziestu stopni, jest taki iście właśnie chłodzący. Ta pikantność jest taka rześka, taka zimna, taka e, trochę cierpka. I ktoś powiedział fajnie o tym zapachu, że ten zapach jest słodko-gorzki i że trudno się zdecydować, czy jest bardziej słodki, czy jest bardziej gorzki. E, bo ta granica w tym, mm, nie wiem, rozeznaniu się, czy to jest słodk-, słodycz, czy to jest gorycz, jest taka e, niekoniecznie stabilna <laughs> i niekoniecznie pewna. Naprawdę coś specyficznego. Powiem Wam szczerze, że jestem bardzo ciekawa. Chyba nigdy nie byłam aż tak bardzo ciekawa, jaki będzie odbiór tych perfum właśnie u, u osób, które przychodzą do perfumerii i sprawdzają ten zapach i go noszą na, na ręku, czy też na bloterku i będą z tym zapachem chcieli randkować. Mam wrażenie, że na pewno nie będzie to zapach tak popularny i tak e, oczywiście rozchwytywany jak Bois Imperial. I mam też wrażenie, że będzie miał swoje, e, swoich faworytów, wielbicieli i osoby, które ten zapach pokochają i docenią absolutną jakość tego pachnidła, to będą po ten zapach wracać, bo właśnie jeżeli chodzi o jakość, to jest fenomenalna. Trwałość tego zapachu jest ogromna. Potrafi się po jakimś czasie na nowo pojawić na skórze, mimo że nie dopsikujemy się, potrafi się jakby odkryć jeszcze raz. Więc myślę sobie, że Tutaj zdecydowanie Essential Perfumes e, zrobiło wszystko, co mogło zrobić, żeby Neroli trwało na skórze dłużej aniżeli u innych, e, innych marek, więc myślę sobie, że tutaj absolutnie to powinniśmy docenić. I ta pikantna nuta jest na tyle intrygująca i na tyle zuchwała, że myślę, że zdecydowanie też osoby, które ten zapach poznają i które osoby będą ten zapach testowały, o tym zapachu nie zapomną. Więc testujcie, sprawdzajcie, piszcie w komentarzu, co o tym zapachu myślicie. Będzie to na pewno bardzo dobra pomoc, wskazówka przy podejmowaniu decyzji zakupowej przez innych. A jeżeli macie ochotę kupić właśnie to pachnidło, to zapraszam do Perfumerii Sillage, do mojej autorskiej Perfumerii Sillage. Będę bardzo wdzięczna, jeżeli zdecydujecie się na zakupy w naszej perfumerii. Dziękuję pięknie, do usłyszenia, pozdrawiam, pa pa.